Sonic Mania. Czyż nie jest to gra idealna? Nie. Witam, ja jestem Nero, a w dzisiejszym filmie powiem wam, co nie podoba mi się w Sonic Manii. W filmie UWAGA! Nero szkaluje Sonic Manię. Zapraszam do oglądania. Reminder. Sonic Mania to moja ulubiona gra z serii. Co za tym idzie, ten film nie ma za zadanie obrazić tej świetnej gry, jedynie chcę przedstawić wam rzeczy, które nie podobały mi się w najlepszej grze z serii ostatnich lat. Reminder 2. W tym filmie biorę na warsztat jak i Sonic Manię, jak i Sonic Manię Plus. Co za tym idzie, moje powody będą dotykać również Sonic Manii Plus i rzeczy, które zostały dodane wraz z tą wersją gry. Żadna gra nie jest idealna, choć każdy chciałby taką znaleźć. Mi się przynajmniej to nie udało. Sonic Mania nie jest idealna i mam kilka powodów, którymi będę operował, aby potwierdzić mą tezę. Tak więc zaczynajmy. Powód pierwszy: Angel Island Zone. Dokładnie tak, moi drodzy. Angel Island Zone to poziom, który dołączył do Sonic Manii w edycji Sonic Mania Plus w Encore Mode. Jako że jest to nowy poziom do tej gry, każdy miał nadzieję, że będzie nie dość, że posiadał jakieś nowe rzeczy w tym poziomie, tak jak to miało miejsce w poprzednich poziomach, które wróciły do tejże gry. No i przede wszystkim ludzie mieli nadzieję, że będzie potraktowany jak zwykły poziom. Tymczasem trafił do nas Angel Island dosłownie wzięty z Sonika 3, akt pierwszy tak dokładnie, zresztą nie cały, tylko połowa i to w sumie tyle. Mamy akt pierwszy, aktu drugiego już nie uświadczymy i to jest dla mnie pewien minus, gdyż Angel Island Zone to była największa zmiana w Encore Mode. Więc tak, co do zmian w poziomach w Encore Mode, to powód drugi. Brak większych zmian w poziomach w Encore Mode. Dokładnie tak. Encore Mode był jednym z najbardziej reklamowanych rzeczy w Sonic Mania Plus. Był reklamowany jako nowa fabuła, jako po prostu nowa rzecz, w którą można popykać i tak dalej, i tak dalej. Jedyne, co zmieniło się w Encore Mode względem zwykłego Story Mode, znaczy tak to nazwę, Mania Mode, o tak to się nazywa dokładnie w grze, to to, że poziomy zmieniły kolorystykę, przeciwnicy są trochę w innych miejscach, może pierścienie zapewne też, special stages są w innych miejscach.
I to na dobrą sprawę tyle. No, został nam dostarczony jeszcze Angel Island Zone i Mirage Saloon, akt pierwszy. Wygląda kompletnie inaczej. I tam możemy poużywać sobie przy okazji umiejętności Mighty'ego, ale to w sumie tyle. Nic więcej. Poza tym Encore Mode to jest kopia Mania Mode. Powód trzeci. Super szmaragdy. Super szmaragdy to rzecz, która została dodana w Sonic 3 and K. Pozwala nam aktualnie przemienić się w Hypersonica. Te szmaragdy możemy uświadczyć aktualnie w Sonic Manii. Przy okazji poziomu Lava Reef Zone, gdy wchodzimy do tych podziemi Lava Reef, Angel Island, gdzie znajdują się super szmaragdy. Tylko że w Sonic Manii wyglądają na nieaktywne i nieaktywnymi już niestety zostają. Jedyne szmaragdy, które zdobywamy w grze, to szmaragdy chaosu. Super szmaragdów nie zdobywamy, co za tym idzie, nie zmieniamy się w Hypersonica. I biorę to za minus, zwłaszcza że podobno Sega oświadczyła, że hyper formy, jak i super szmaragdy, no przynajmniej zwłaszcza hyper formy, bo super szmaragdy jednak trafiły do tej gry, zostają ogłoszone jako niekanoniczne. No cóż, ja mogę powiedzieć, hyperformami jestem fanem i liczyłem na to, że w Sonic Manii sobie nimi pogramy, ale niestety tak się nie stało. Powód czwarty, specjalne dróżki dla Knucklesa. Dokładnie tak. Grając w Sonic Manie możemy napotkać się na specjalne drogi dla Knucklesa. Tylko żeby <clears throat> je spotkać, w większości wypadków musicie poszukać sami. Prostym przykładem jest dróżka z Green Hill Zone. Tylko że musimy ją po prostu znaleźć, tak jak już wcześniej rzekłem. I to nie jest o tyle fajne, że w Sonic 3 and K w sumie prawie że każdy poziom był toczony u Knucklesa tak, że po prostu mieliśmy tą oddzielną drogę wymuszaną na Knucklesie, dzięki czemu poziom wydawał się po prostu kompletnie innym poziomem, jak graliśmy Knucklesem. No i przy okazji tych dróżek było niebo więcej niż w Sonic Manii, ponieważ tych, które musimy znaleźć sami, jest po prostu bardzo mało. Jedynym wyjątkiem jest Mirage Saloon, ponownie akt pierwszy, w którym to dostajemy kompletnie nowiusieńki poziom dla Knucklesa i naprawdę spodziewałem się, że będzie tego więcej. Jeśli chodzi o Knucklesa, to Knuckles Sonic 3 and K jest zdecydowanie lepszym Knucklesem niż Knuckles w Sonic Manii, jeśli chodzi o poziomy, które dostał, o miłość, którą dostał w tej grze. Więc tak.
A jak już o dróżkach mowa, to powód piąty, dróżki dla Mighty'ego. Mighty to jest postać, która została dołączona do Sonic Mania Plus. W Encore Mode już w pierwszym poziomie, już w Green Hill Zone, mogliśmy użyć mocy Mighty'ego, by dostać się do podziemi. Więc gracz pomyślał sobie, będzie tego więcej. No i tak było w Mirage Saloon, akt pierwszym. Tam głównie poziom był stworzony dla Mighty'ego. Dzięki niemu było można pozdobywać monitorki, których nie mogli zdobyć inni i tak dalej, i tak dalej. Ale poza tym, no, jakby to wam powiedzieć, nic takiego już nie miało miejsca. I to jest kolejny spory minus, ponieważ ponownie Encore Mode po prostu pokazuje, że jest dodatkiem, który oczywiście opłaca się przejść, ale nie oferuje niczego jakoś wielce nowego, interesującego dla osoby, która przeszła Mania Mode. A to jest dosyć słabiutkie, bo naprawdę mogli zrobić z tym wiele, wiele fajnego. Powód szósty. Brak online'a w Competition Mode. Dokładnie tak. Sonic Mania jest grą, która nie posiada online'a. Można zagrać w multiplayer, ale tylko i wyłącznie na jednej kanapie. Nie możemy zagrać ze znajomymi przez online albo z przeróżnymi randomami, jeśli nie mamy przyjaciół, którzy grają w Sonika. To znaczy ja jestem w takiej <laughs> sytuacji i nie mam za bardzo z kim popykać. I to jest zaskakujące, gdyż mamy XXI wiek, gra wyszła w 2017 roku i sam fakt, że nie został dodany online, jest dziwny. Jeśli chcieli zrobić ukłon w stronę, że tak powiem, nostalgii, gdzie online był tylko na jednej kanapie, bardzo miłe, ale <laughs> nie powiem, że nie ustawia mnie to jakoś wielce, gdyż chciałbym pograć sobie z ludźmi przez internet. Choć tutaj taka malutka rzecz, jest to możliwe o tyle, że na PC-cie jest modyfikacja, tutaj pojawi się teraz nazwa, link będzie w opisie, dzięki której możemy zagrać w dwie osoby w Competition Mode i podobno jest też sposób na PS4, żeby móc to jakoś ominąć, te kanapowe online i zagrać ze znajomym przez internet. Do tego filmu też będzie link w opisie. No ale chodzi o sam fakt, że sami autorzy gry nie postanowili dodać takiej możliwości. A jak już narzekamy na Competition Mode, to powód siódmy, Niemożność grania we wszystkie poziomy w Competition Mode. W Competition Mode nie możemy zagrać we wszystkie poziomy z Mania Mode. Jest to dla mnie niezrozumiałe za bardzo, gdyż no po prostu tego nie rozumiem. No. Ludzie chcieliby sobie pograć właśnie sobie ze znajomymi, pościgać się w tych poziomach, ale niestety nie mogą, ponieważ nie ma tam wszystkich. Do czego też jest mod. Tutaj też będzie link do niego, ale sami twórcy tego znowu nie zrobili, więc no, idzie to na minus gry, że tak powiem. Powód ósmy i ostatni: zanikająca muzyka w poziomach. Tak, jest to problem, który boli, gdyż jest to akurat natury takiej, że to jest błąd. Dokładnie tak. Wcześniej mówiliśmy o rzeczach, które zostały zaprogramowane umyślnie. W tej chwili mówimy niestety o błędzie, który często mnie frustruje. Najczęściej można go, że tak powiem, uzyskać, jeśli zdarzy się jakby za dużo dźwięków naraz w grze, czyli nie wiem, zdobędziemy one-upka i nieśmiertelność naraz. No, w ten czas najczęściej po prostu muzyka się urywa i następuje cisza. Mi raz też udało się pozbyć kompletnie muzyki z poziomu i zastąpić ją muzyką nieśmiertelności. Tak grała już do końca poziomu. Naprawdę trudno mi wytłumaczyć, jak to zrobić, ponieważ to wychodzi strasznie randomowo, ale zauważyłem, że najczęściej jak się właśnie dzieje za dużo dźwięków naraz, to muzyka nagle jeps i nie ma. <laughs> Więc tak, to jest coś, co mówię, irytuje, frustruje, zwłaszcza jeśli człowiek gra sobie, słucha muzyczki, a muzyczka jest naprawdę świetna w tej grze i nagle się wszystko urywa. Jest to troszeczkę frustrujące, nie powiem, że nie. Okej, moi drodzy, to było chyba na tyle, jeśli chodzi o to, co mam do powiedzenia na temat tego, co Sonic Mania slash Sonic Mania Plus zrobiła źle. Jest tego 7 powodów, więc nawet dosyć dużo, co, tak jak już mówiłem na początku filmu, nie zmienia faktu, że jest to moja ulubiona, najulubieńsza gra w tej chwili z serii Sonika i każdemu polecam bardzo serdecznie zagrać w tą grę, gdyż jest naprawdę warto. Tak, muszę powiedzieć, że ma swoje błędy, problemy, jak każda gra. Tak więc dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Piszcie w komentarzach, czy może wpadliście na więcej problemów, które Was irytują, wkurzają, bądź których Wam brakuje w Sonic Manii. Z wielką chęcią porozmawiam na temat tych wszystkich problemów i innych takich rzeczy. Jestem ciekaw po prostu waszego zdania. A jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!